Odmówiona modlitwa za ojczyznę, zostanie nam udzielone błogosławieństwo i odśpiewany hymn Boże Coś Polska, a następnie przejdziemy przed tablicę katyńską, aby tam również pomodlić się przez chwilę i złożyć kwiaty, wieńce przed tablicą tych, którzy polegli za ojczyznę. Droga Pani Prezydentowo, bardzo dziękujemy za obecność. Tak jak powiedział ksiądz kanonik we wstępie, dla Limanowej, dla ziemi limanowskiej jest to wielki zaszczyt. Zaszczyt, który pozostanie w historii zapisany tej naszej ziemi. Myślę, że Pani obecność tutaj jest dla nas zobowiązaniem, przede wszystkim modlitewnym w Pani intencji. Jeszcze raz serdecznie dziękujemy. Pragnę również podziękować księdzu kanonikowi Stanisławowi Wojcieszakowi za przewodniczenie, za Słowo Boże, bardzo głębokie, bez jakiejkolwiek przesady w tym słowie, bardzo głębokie. Chcę jedno powiedzieć, ksiądz kanonik jest wiernym stróżem pamięci o naszej ojczyźnie. Miesiąc w miesiąc on czuwa, by zawsze była msza, miesięcznica w rocznicę katastrofy smoleńskiej. Kapłan, można tak powiedzieć, historyk i patriota w sutannie. Księże kanoniku, służ nam w dalszym ciągu swoim słowem i swoim przykładem. Wyznaczyłeś nam w tym Słowie Bożym chyba taki cel na dalsze nasze dni. Mówić prawdę, żyć prawdą, budzić zaufanie, a w ten sposób budować jedność w społeczeństwie. Bóg zapłać Ci za te słowa. Pragnę również podziękować panu burmistrzowi, pani przewodniczącej Rady Miasta za to, że tak pięknie spełniają rolę gospodarzy tego dzisiejszego naszego wydarzenia. Dziękuję Stowarzyszeniu Kulturalno-Oświatowemu Ziemia Limanowska za zorganizowanie dzisiejszej uroczystości i młodym stróżom naszej ojczyzny, a więc strzelcowi i chórowi chłopięcemu. To jest ważne, że młode pokolenie również czuje się odpowiedzialne za tę wielką sprawę, jaką jest nasza ukochana ojczyzna. Jeśli kogoś pominąłem, to przez nerwy, przez moment, który na pewno jest wzruszający, nie przez brak szacunku. Szczęść Boże wszystkim. Przystąpmy do dalszej modlitwy.
O siebie ksiądz Robert.